W Polsce rozpocznie się powszechny pobór do wojska, powszechna mobilizacja do wojska, szokująca wizja przepowiednia jasnowidza Jackowskiego w kontekście tego, co się dzieje, jeśli chodzi o Ukrainę. No właśnie, co to oznacza w praktyce? O tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, dzisiaj przedstawiam szokującą praktycznie wizję przepowiedni jasnowidza Jackowskiego, którą jasnowidz mówił już od wielu miesięcy, a która teraz się może zrealizować na bazie tego, co się dzieje, jeśli chodzi o naszych sąsiadów, a więc jeśli chodzi o Ukrainę, zbrojna agresja Rosji, Rosja, która zaatakowała Ukrainę. Według jasnowidza Jackowskiego w Polsce dojdzie do powszechnego obowiązku mobilizacyjnego, czyli po prostu mężczyźni dostaną tutaj powołanie do wojska. Będzie tutaj może kwestia sprawdzenia właśnie stanu polskiego wojska, ilu mężczyzn jest gotowych praktycznie pójść na wojnę. No, zobaczmy sobie, jeśli chodzi o Ukrainę, co tam się dzieje, tak? A więc jeśli chodzi o Ukrainę, mężczyźni nie mogą opuszczać kraju. Mężczyźni pomiędzy 18 a 60 rokiem życia, czy tam chyba 65 rokiem życia, nie, chyba między 18 a 60 rokiem życia nie mogą opuszczać tutaj Ukrainy. Są wezwani pod broń. Natomiast kraj mogą tylko opuszczać kobiety, dzieci, tak, tutaj też osoby starsze w podeszłym wieku. No i to jest sytuacja, to już jest bardzo dramatyczna, bo też na terenie Ukrainy został wprowadzony stan tutaj wojenny, więc to jest zupełnie inna sytuacja niż ma miejsce w Polsce. W Polsce nie mamy stanu wojennego wprowadzonego. Tam rzeczywiście oni nawet wprowadzają taką sytuację, że chcą albo już to wprowadzili, bo pojawiły się takie informacje w mediach, praktycznie korpus cudzoziemców, tak, a więc ludzie z zagranicy, którzy chcą walczyć w obronie niepodległości Ukrainy, to po prostu mogą tam wstąpić, tak, zostaną przydzieleni do odpowiedniego korpusu i mogą bronić tej niepodległości Ukrainy. No jakby tutaj krótko to można podsumować wszystkie ręce na pokład, tak, jakby to Ukraina idzie tym sposobem. Natomiast też Ukraina jest w zupełnie innej sytuacji niż Polska, bo Polska jest w NATO, jest po prostu w strukturach NATO w Unii Europejskiej. Ukraina nie jest w NATO, a więc no, inne państwa mogą wysłać sprzęt wojskowy, ale nie chcą wysyłać swoich żołnierzy. To też jest pewne niebezpieczeństwo, bo z drugiej strony po prostu to może być, przekształcić się później taki konflikt, na przykład, nie wiem, Polska wysłałaby polskich żołnierzy na teren Ukrainy, no potem Rosja by uznała, że Polska jest agresorem i doszłoby na przykład do wybuchu wojny pomiędzy Polską a Rosją. Tak więc Polska zostałaby wplątana w działania militarne, więc no, te kraje NATO czy kraje na świecie ograniczają się na razie do sankcji ekonomicznych, gospodarczych, które i tak mogą być bardzo dotkliwe, tak jeśli chodzi o funkcjonowanie państwa rosyjskiego, no ale żeby te sankcje były odczuwalne, to musi upłynąć jakiś czas, no to jest rzecz oczywista, tak?
żeby po prostu one były dotkliwe, to musi upłynąć jakiś czas. Natomiast tutaj właśnie jeśli chodzi o wojsko w Polsce, no to może być ono powoływane, może być mobilizacja. Były już takie sytuacje, przedstawiałem na moim kanale, gdzie żołnierze byli powoływani do wojska, na przykład jeśli chodzi o Śląsk. Tak, ja też na przykład przedstawiałem takie informacje na moim kanale, że dziwna była sytuacja, jak praktycznie swego czasu w różnych miastach było słychać syreny alarmowe i to nie przy okazji tam tak świąt, czy z okazji po prostu rocznic dotyczących drugiej wojny światowej i tak dalej, tylko jakby sprawdzano gotowość, tak? Wiele osób wskazywało na to, że właśnie no, czy to jest kwestia przypadkowa, czy jest to sprawdzanie, a może już wcześniej widziano po prostu, co się może wydarzyć w przyszłości i sprawdzano właśnie te systemy alarmowe na wypadek, gdyby doszło do na przykład sytuacji jakiejś podbramkowej, do sytuacji niebezpiecznej, tak? Do sytuacji niebezpiecznej. Natomiast no, rzeczywiście ten powszechny obowiązek mobilizacyjny może być on wprowadzony. Tak, tutaj też Jarosław Kaczyński mówił, że zostanie zwiększona liczba wojska. Teraz mamy wojska około 100 tysięcy, czy tam 150 tysięcy. Ma być to wojsko podwojone albo nawet potrojone do 300 tysięcy żołnierzy. No ale to jest proces, który wymaga wielu miesięcy. Wiadomo, że nie ma powszechnej służby wojskowej, tak to było kiedyś, tak, że tam mężczyzna w wieku 18-19 lat, w zależności kiedy kończył szkołę, szedł na roczne przeszkolenie do wojska. Niektórzy to krytykowali, niektórzy są zwolennikami, niektórzy uważają, że taka po prostu takie szkolenie powinno być, bo wtedy się taki mężczyzna nauczy na przykład obsługi broni i tak dalej. Ciężko jest mi powiedzieć. Natomiast rzeczywiście może być taka sytuacja w Polsce, że będzie przegląd kadr, tak? Będzie po prostu przegląd, może nie kadr, tylko po prostu ludności, no bo mają teraz jeszcze przecież mamy 2022 rok, a w 2021 roku była prowadzona tutaj spis powszechny, więc może być sprawdzanie tak naprawdę, jeśli chodzi o tutaj mężczyzn, tak, ile mężczyzn jest gotowych do walki, ile mężczyzn w ogóle mieszka w Polsce, bo przecież mnóstwo ludzi mieszka poza Polską, tak, tam po prostu pracują i funkcjonują. I ile na przykład mężczyzn jest tutaj są w stanie praktycznie powołać na przykład do wojska na przeszkolenie. Ja nawet robiłem takie filmiki, że nawet wojsko może zarekwirować samochód na 24 godziny, na 48 godzin, chyba to nawet po prostu na kilka dni, tak, jako forma tak naprawdę ćwiczeń, a tak naprawdę wojsko będzie sprawdzać, jaki tutaj jest na przykład stan, jeśli chodzi o samochody. No tylko że człowiek a samochody to jest zupełnie inna sprawa, bo samochody to można sprawdzić sobie w urzędzie, tak, gdzieś tam gdzie się rejestruje samochody, pojazdy, no to tam masz podane przecież rocznik samochodu i tak dalej, można mniej więcej ocenić, jaki jest stan samochodu. Natomiast ludność, no, może być po prostu podane, że ileś tam jest ludzi, mężczyzn w wieku poborowym, a się okaże, że po prostu połowa z nich nie mieszka w Polsce, bo wszyscy pracują, tak, albo połowa z nich pracuje za granicą.
No więc rzeczywiście taka sytuacja może mieć miejsce. Niektórzy są zwolennikami takiej sytuacji, tak, to co teraz właśnie się dzieje, jeśli chodzi o Ukrainę, żeby teraz Polska na przykład przeprowadzała okresowe takie szkolenia weekendowe, a więc żeby powoływać mężczyzn i na przykład na weekendy powoływać ich do wojska na szkolenia z takich prostych rzeczy, tak typu właśnie obsługa pistoletu, broni maszynowej, złożenie, rozłożenia, takie podstawowe praktycznie czynności, tu nawet nie chodzi o to, żeby się czołgać, żeby po prostu biegać i tak dalej, tylko takie podstawowe rzeczy i wtedy gdyby ktoś praktycznie pracował w weekend, to byłby zwolniony z tej pracy, pracodawca dostawałby jakiś po prostu, tak, musiałby zwolnić takiego pracownika, a pracownik otrzymałby pensję, tak by normalnie ten dzień, w ten weekend przepracował. No więc rzeczywiście może być taka sytuacja, że w Polsce zostanie wprowadzona tutaj powszechny obowiązek mobilizacyjny w związku z tym, co się dzieje, jeśli chodzi o Ukrainę, tak? W związku z tym, co się dzieje w Ukrainie. Pamiętajmy, że nie wiadomo tak naprawdę, jak to się zakończy. Nie wiadomo, czy tutaj ta wojna będzie trwała długi czas, czy ona się zakończy szybciej, czy dojdzie do pokoju, tak? Może po prostu Putin podbije Ukrainę, potem będzie chciał podbić kolejne państwa, tym razem Polskę albo inne państwa, jeśli chodzi o tutaj były republiki radzieckie, Litwę, Łotwę, Estonię, tak? Więc tutaj jest duży znak zapytania. Teoretycznie NATO nas broni, ale też może być taka sytuacja, że gdyby doszło do zbrojnej agresji, napaści tutaj Rosji na Polskę, to na przykład Polska zostałaby pozostawiona sama w sobie. Swoją drogą my też krytykujemy często polityków w Polsce, tak, ale zobaczmy sobie, że mamy rządy takie albo też nie inne, chociaż nie te rządy nas wprowadzały do Unii Europejskiej, te raczej mają po prostu odmienny w ogóle po prostu punkt myślenia. Natomiast zobaczmy sobie, że krytykowaliśmy różne rządy polityków, a jednak ci politycy nas prowadzili czy do Unii Europejskiej, czy też do NATO. Jakaś tam gwarancja jest bezpieczeństwa, wiadomo, nigdy nie ma tej stuprocentowej gwarancji, no ale Ukraina teraz jest po prostu w fatalnej sytuacji i pod względem właśnie NATO i Unii Europejskiej. Co prawda pojawiła się ostatnio informacja, że Andrzej Duda proponuje, żeby była szybka ścieżka właśnie przyjęcia Ukrainy do tutaj chyba Unii Europejskiej, czy też do NATO. No po pierwsze jest to niemożliwe, jest to skomplikowane i tak dalej, jest to mało prawdopodobne. Natomiast no, praktycznie Ukraina nie przystępując ani do Unii Europejskiej, ani też do NATO, teraz właśnie jest postawiona na pożarcie, jeśli chodzi o Rosję. Jedynie co może po prostu posiłkować się tak pomocą z krajów zagranicznych. No ale na przykład nie ma tutaj ludności, nie ma żołnierzy, tak, którzy mogliby po prostu aktywnie walczyć, mogą walczyć tylko praktycznie swoimi siłami, swoimi praktycznie tutaj żołnierzami czy ochotnikami. To jest duży po prostu problem, tak, to jest duży problem, bo gdyby byli w NATO, to ta liczba żołnierzy byłaby zdecydowanie większa. No więc rzeczywiście ten powszechny pobór do wojska może mieć miejsce. No już była taka sytuacja, robiłem na ten temat filmik, że bodajże na Dolnym Śląsku właśnie byli mężczyźni powoływani na weekend, czy tam po prostu na jakiś czas, na kilka tygodni.
tak, w różnym wieku. I kto wie, czy tam nie było to sprawdzane. Nie było to sprawdzane tak na szeroką skalę, na większą skalę, jak to będzie wyglądało właśnie w praktyce. Może specjalnie sprawdzano praktycznie to, jeśli chodzi o region, a później to zostanie zastosowane w stosunku do całego kraju. Tylko no co w przypadku właśnie tych ludzi, którzy pracują w Belgii, w Holandii, w Wielkiej Brytanii, w Irlandii, tak? No tutaj jest właśnie po prostu skomplikowana wtedy sytuacja. Jestem ciekaw, co wy na ten temat sądzicie, na temat właśnie tego powszechnego obowiązku mobilizacyjnego. No, w momencie, kiedy dojdzie na przykład do wybuchu wojny, no to wiadomo, że takie podstawowe rzeczy, jak na przykład obsługa broni, nawet złożenie tej broni i czy tak po prostu podstawowa obsługa broni, jest ona niezbędna, jest ona potrzebna. Bez takiego szkolenia, już nawet pomijam kwestię takiego rocznego czy półrocznego, kiedyś nawet chyba ta służba zasadnicza trwa 2 lata, natomiast no tylko u nas też trochę ją tak demonizowano, tak, że tam po prostu jest jakaś fala po prostu w wojsku podczas tej służby, że tam kocą, że trzeba biegać i tak dalej. No większość tam przeżyła tą służbę wojskową, natomiast na pewno to był taki przeskok, tak, gdzieś z jakichś pieleszy domowych, bo wiadomo, tacy chłopacy tam 18-19-letni na utrzymaniu rodziców, jeszcze którzy nie podejmowali pierwszej pracy jeszcze, a tutaj nagle przeskok do wojska, gdzie muszą wejść po prostu w tryby, no to był szok. Natomiast no, w kontekście tego, co się dzieje na świecie, być może należałoby wrócić do tego pomysłu, tak? Czy w takiej formule, czy to powinno trwać pół roku, czy to powinno być na przykład szkolenie weekendowe, czy rok czasu, to już jest inna sprawa. To wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam, zostawcie suba, trzymajcie się.